Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Małpa i witam was w Twierdzy Krzyżowiec, misja 75, cud wsparcia. Dzisiaj mamy do pokonania Nizara oraz Wezyra. Dodatkowo oni mają 40 tysięcy złota, a ja tylko 3. Ale widzę, jesteśmy fajnie usytuowani.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zaczynamy z bardzo dużą ilością surowców. Myślę, że misja nie jest tak trudna, na jaką się po prostu wydaje. A to zaraz wszystko się okaże. Jeszcze sobie tempo zwolnimy. No, czekajcie, zobaczmy. Tu jest jeden przeciwnik, a tu drugi. Jeden, drugi. To ich ataki będą kumulowały się gdzieś dokładnie w tym miejscu. I my sobie zrobimy coś takiego,
Wasza łaskawość?
coś takiego i budujemy sobie tańszych łuczników. Oczywiście robimy ich na początek tylko 50 sztuk, bo na więcej nawet by mnie nie było stać, żeby zrobić.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Żelazo sprzedajemy, to sprzedajemy. Zaczniemy od produkcji żywności. Tak, i na początek raz, dwa, trzy starczą, no bo na tyle mamy hajsów.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Wyruszamy. Jak możemy pomóc? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Zajmujemy stanowiska na machinach oblężniczych, dajemy koksowniki po jednym, oczywiście więcej nie trzeba. Zobaczmy, on tu się jakoś powoli rozbudowuje, ale wydaje mi się, że się zbuguje. Tak mi się coś wydaje, tu wieża powinna być, już jej nie będzie. Jak widzimy, zamek będzie potężny, tak mi się wydaje, zamek będzie miał dobrą obronę.
Twoja popularność rośnie.
Przyspieszamy trochę tempo.
Możesz na nas liczyć. Już tam zmierzamy.
On robi asasynów i on... Nie, zbrojnych też robi. Dobra, czyli kuszników teoretycznie coś by się tam przydało.
Czekamy na rozkazy.
Ale może chwilę poczekamy jeszcze.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam broni, łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Chwilkę poczekamy, zobaczymy, jak te pierwsze ataki będziemy odbierać. Wtedy wszystko się okaże, czy robić tych kuszników, czy nie. Zaczynamy Już się powolutku rozwijać coraz lepiej. Na szczęście nie będziemy mieć tutaj problemu z drewnem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Przeciwnik jest daleko, drewna może chodzić tutaj zbierać bez obaw, że przeciwnik będzie mi wybijał. Czekajcie, tak patrzę, czy dobrze się ustawiłem tymi wieżami. Wydaje mi się, że dobrze. Już widzimy pierwszy atak przeciwnik puszcza. Jak to wygląda? Oni gdzieś ślepo strzelają, ale widzę, że moje balisty coś już tutaj działają. Wybijają im tę jednostkę, podpalacze, zbrojni, spora armia. Jednak kuszników by się przydało z 10.
Uwaga! Uwaga!
Wyślemy sobie tych kuszników. No i zanim zaatakują, to konni łucznicy zostaną wybici. Zbrojni powoli też zostają wybijani. Troszkę za daleko ta wieża jest, no ale jakby tutaj była gdzieś bliżej, to byśmy właśnie w sam raz w tym punkcie zbiórki ich niszczyli.
Wiadomość od wezyra. Posłuchaj zewu pustyni. Ona śpiewa o twojej klęsce.
No ale nic się nie dzieje. Nie mamy co narzekać.
Potrzeba drewna.
Potrzeba drewna jeszcze. No i widzicie, jak nas zaatakowali.
Wiadomość od wezyra.
Pierwszego podbijemy sobie
Moi wojownicy mnie zawiedli.
Nizyra. Jest słabszym przeciwnikiem
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
i sprawi nam mniej problemów.
Wiadomość od Nazira.
Gdy słońce osiągnie swój najwyższy punkt, poczujesz gorąco mojego oddechu.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, pasuje domków dobudować w takim razie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zobaczmy, co oni tu knują. Tu się jakoś ustawiają. Jednak wieżę postawił, jakoś się zmieścił. Nic, pasuje konnymi łucznikami, myślę, że to załatwię.
Jesteśmy atakowani.
Asasyni gdzieś tu właśnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba więcej złota.
No, jak widzimy, asasyni tutaj wpadli do zamku.
Wiadomość od Nazira.
Śmierdzący oddechu z północy, nie próbuj uciekać przed swoim przeznaczeniem.
Ale widzę, że daliśmy radę go odeprzeć. Bardzo dobrze, bo by mogło być nieciekawie. Wydaje mi się, że będę musiał gdzieś tam dobudować wieżę, albo po prostu zrobię
الحصان سريع. الحصان سريع.
konnych łuczników gdzieś tutaj ustawię. Będzie większy zasięg tego wszystkiego.
No tutaj zaatakował, ale na szczęście nic nam nie zrobił. Tu jeszcze mamy żelazo, ale potrzebujemy
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
o wiele więcej drewna. Potrzebujemy dużo drewna.
Wiadomość od wezyra. Posłuchaj zewu pustyni. Ona śpiewa o twojej klęsce.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O jednego za dużo mi się wydaje, że mamy. Czy już tutaj fosę obkopał. A tempo na 90 damy. Zobaczmy, jak to wygląda. Mąka, chleb, wszystko jest. Dobudujemy sobie jedynie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A byle jak dobudujemy, nie chcemy się tu jakoś tego układać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Potrzeba drewna.
Wiadomość od Nazira.
Powoli, niezauważalnie twoja śmierć przyjdzie do ciebie.
Żeby twoja nie przyszła szybciej niż moja.
Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożach rud żelaza. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A idźcie żeż w cholerę, no. Ileż można to żelazo wydobywać?
Jesteśmy atakowani. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jak widzimy, o, on atakuje sporymi armiami tych. No, porobimy sobie
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
tych, niech nam robią łuki.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, z tego chyba żelaza tam jeszcze jednego nie wydobędę, bo tak ci mroki stają, że szok.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I tutaj raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Może będzie. Jak nie, to się zburzy. O, już 130 ludzi już mamy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A to, co mi tam zaczniemy produkować piwko.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. الحصان
Trzeba tych łuczników wcześniej ustawić, żeby o wiele wcześniej zaczęli atakować. O, gdzieś w tym miejscu na przykład.
Czekamy na rozkaz. Spichlerz jest Potrzeba nam broni, ser. Nie masz wystarczającej ilości.
O, jak widzimy, to złota mamy, nie ma na co narzekać.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wiadomość od Nazira.
Gdy słońce osiągnie swój najwyższy punkt, poczujesz gorąco mojego oddechu.
No, a armią atakuje sporą.
Wiadomość od wezyra. Twoja klęska z dawna została przepowiedziana. Czas ją wypełnić.
No i ci też padają. Dorobię kuszników, bo widzę, że
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
są małe problemy. Na co one mają być? Z tymi asasynami to też mamy problem.
Mój łuk będzie ci służył. Panie,
A problemy mi są teraz akurat niepotrzebne.
nie masz wystarczającej ilości złota.
Jak to złota nie mam? Ja złota nie mam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra.
Brak miejsca w zbrojowni.
45.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni, ser.
Tak, i co tu jeszcze? 10 kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na rozkaz! Sir?
Ser, spichlerz jest pusty.
Na ramię gotowi do boju, sir.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
A, nie porobiłem sobie tych, żeby na piwo zamieniali chmielu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trzeba ich zrobić więcej, bo mają daleko do tego.
No, trzy karczmy tylko mamy czynne. Słabo, słabo.
Jesteśmy Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No to już powoli armię jakąś zbieram. Ten armii dużej nie ma. Ile ten Nizar ma?
Wiadomość od Nazira. Moi ludzie są szybsi niż wiatr, bardziej cisi niż wąż.
248. No ale... No niby ten, ale...
Masz rację, że się ich obawiasz.
Chociaż on też nie ma tutaj armii dobrej. Tej ręki, kogo zaatakuje. I tak i tak przegra.
Czekamy na rozkazy.
Wiadomość od wezyra.
Powalę cię!
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Trochę tego drewna możemy sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Żelaza.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zastanawiam się, kiedy mnie powali.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
O, jak widzimy, żywności nam brakuje.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak, muszę piekarni dobudować, ale budujemy je tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trochę będą chodzić, no ale będzie. Przynajmniej trochę będzie.
Tak? Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
Znaczy, z żywnością to mamy tak... O teraz spadło.
Twoja popularność. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ale piwo powinno nadrabiać, albo jeszcze piwa nie mamy.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir.
No to znaczy już mamy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ja nie wiem, czemu tak dziwnie to wszystko jest.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Praca została wstrzymana, panie. Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir. Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Dobra, i co ja potrzebuję?
Twoja popularność rośnie. Mój łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Tak jest.
25 pałkarzy pierwszy raz.
Jesteśmy atakowani. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
I 25 pałkarzy drugi raz.
Tak jest.
No i myślę, że taką armią możemy go zaatakować. On jeszcze niech przeprowadzi ten atak, niech tych zbrojnych powybijamy. Żółty 125 jednostek ma tylko, to ja samych konnych mam więcej.
نحن جاهزة. الشهاب تحل. سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحل. سننتصر. لا من أسرع. الحصان سريع. اركب.
Wiadomość od Nazira.
Powoli, niezauważalnie, twoja śmierć przyjdzie do ciebie.
No, daliśmy radę. Tu jeszcze widzę, jacyś zbrojni dołączają do niego.
Posłuchaj zewu pustyni. Ona śpiewa o twojej klęsce.
Więc on tak cały czas ataki będzie przeprowadzał, to ja go muszę zaatakować.
Moi wojownicy mnie zawiedli.
Wiadomość od wezyra.
Rozprosz swoich żołnierzy. Co oni robią pod moim zamkiem?
Wiadomość od Nazira.
Śmierdzący oddechu z północy, nie próbuj uciekać przed swoim przeznaczeniem.
No, tu go w miarę wyczyściłem. Jeszcze zbrojnych przeczyścimy mu. Ewentualnie tam jeszcze pasowało, ale może tam już nie trzeba.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
O, ale się wkopałem. No, skład zapasów jest zapełniony, a te ciemroki tak i tak noszą dalej kamień.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tak jest, szef.
My są pałkarze.
Nawet się nie zorientują.
نحن أبطال. الشهاب تحلق. سننتصر. هدفنا واضح. لا من أسرع.
Dobra, teraz pora narobić jeszcze konnych łuczników.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od wezyra.
Jesteśmy słabi, będziemy silni.
Tak jest, oni głupa. My są nawet się nie zorientują. Potrzebujesz trochę szarżować.
Kolejna wiadomość od wezyra.
Zostaw ten zamek w spokoju, ty nędzny zakuty łbie!
Ho, nawet jednego nie straciliśmy.
Rusz!
الحصان سريع.
To było mocne.
الحصان.
Wiadomość od wezyra.
To nie było przepowiedziane. Nie powinienem umrzeć.
الحصان سريع.
To nie było przewidziane. Nie powinienem umrzeć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie można tutaj tego zbudować. Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O, tu jeszcze możemy dobudować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
بأمركم. اركب مثل الريح.
206.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
الحصان سريع.
No, trochę jest.
Wiadomość od Nazira.
Nie ma takiego miejsca, w którym mógłbyś się schować, dokąd mógłbyś uciec.
Praca została wstrzymana.
ننتظر.
Ilu? O, 53, elegancko.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
الحصان سريع.
Praca została. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje. Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój.
نحن أبطال. جاهزة.
No to lecimy na niego taką armią, to myślę, że za dużo mi on nie zdziała.
الحصان سريع. الفرس تعدو.
Dobrze to rozegrać, tylko...
Wiadomość od Nazira.
Pilnuj swoich pleców, głupcze.
سننتصر. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق. سننتصر. الفرس تعدو. هدفنا واضح. لا من أسرع. اقتلهم جميعا.
No trochę jednostek mi wybił, można rzec.
الشهاب تحلق. اركب مثل الريح.
Ale wydaje mi się, że ja mu o wiele więcej.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Chociaż stówę mi prawie wybił.
سننتصر.
Skurczybyk.
بأمرك. اركب مثل الريح.
Mój panie! Kopać w imię zwycięstwa!
سموكم. هدفنا واضح. الفرس تعدو.
Tak jest, szef.
Jest są
Ruch, ruch,
نحن أقطارنا جاهزة.
pałkarze. O, ci niech się ponabijają na kolce, jak są jakieś.
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
الحصان سريع. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Prosto w wodę. Jazda do postu. Panie, nie możemy tam Mów.
Łucznicy w gotowości.
Tak jest. My są czego ci trzeba?
Przecież oni potrzebują chłopa.
Tak jest. My są czego ci trzeba?
Już są. Przecież oni są.
Potrzebujesz trochę.
Wiadomość od Nazira.
O, i
Gdy odetniesz nam rękę, wyrośnie nam następna.
Przecież oni chłopak.
Pan się nie zorientują, że już
Rozdepczemy.
kolejna misja zaliczona.
My są czego ci...
Rozkaz.
Wiadomość od Nazira.
Zobaczmy statystyki.
Jesteśmy zwycięzcami.
No, statystyki takie sobie, nie najgorsze. 80 tysięcy złota, sporo. Dobra, jeśli wam się odcinek podobał, to komentujcie, subskrybujcie, plusujcie. Ja się z wami żegnam, no i czekajcie na kolejny odcinek, który pojawi się już niebawem. Na razie, trzymajcie się, hej!